Wow, to mi wygląda na niezłą zabawę. Ale chwila, moment, czy to nie tutaj mieliście wysiąść? O nie, chyba ta kolejka się zepsuła. I jak teraz się zatrzymacie? Tom, dzieciaczki są uwięzione na tym rollercoasterze. Musimy je zatrzymać. Tom, powinieneś powiadomić superciężarówkę. On na pewno nam pomoże. Carl, dzieciaczki są uwięzione na rollercoasterze. On nie chce się zatrzymać. Czy mógłbyś im pomóc? Jak uratujesz dzieciaczki, Carl? Przetransformujesz się w super żabę? Ale klawo! Wow, jesteś super żabą. Ale jak to ma nam pomóc? Ach, widzę. Dzięki tym sprężynującym nogom możesz skakać wyżej. I masz też język, którym możesz łapać przedmioty? Super!
Tom, zobacz, przyszła super żaba. Ona uratuje nasze dzieciaczki. Może powinieneś schwytać je, kiedy zwolnią na torach, co? Dzieciaczki, wskakujcie szybko na grzbiet super żaby.
Hey. Ha ha.
Super ciężarówko, uratowałeś nasze dzieciaczki. Dziękujemy. Mały Tomie, chcesz się jeszcze przejechać?
Hey. Ha ha.
Haha, to chyba musi być najlepsza atrakcja. Do zobaczenia wkrótce, moi mili. Hej, mała Amber, dokąd się tak spieszysz? Jedziesz do wesołego miasteczka? Brzmi fantastycznie. Możemy z tobą pojechać? Wow! Jesteś podekscytowana, mała Amber? Zatem chodźmy. Hej, mały Jerry, na którą atrakcję chcecie pójść najpierw? Na diabelski młyn? Dobry wybór. Wypróbujmy go.
O nie, a co się stało ze światłami? Co o tym myślisz, Tom? Zabrakło prądu? O nie, i co teraz z tym zrobimy? Powinniśmy powiadomić superciężarówkę? Zgadzam się, mały Jerry, to dobry pomysł.
O. O.
Carl, mamy problem. Naszemu wesołemu miasteczku zabrakło energii. Czy mógłbyś pomóc?
Whoa. Ah. Oh. Oh.
A co to takiego, Carl?
Primo.
Panele słoneczne?
Oh.
To świetny pomysł, Carl. Zróbmy to.
Whoa.
Czy jesteś gotowy, superciężarówko?
Eh. Oh, bo.
Dobrze, zatem ruszajmy w drogę. Przyjaciele, superciężarówka już tu jest. Mam nadzieję, że uda ci się naprawić nasze wesołe miasteczko. Małej Amber bardzo zależy, żeby przejechać się na atrakcjach.
Whoa.
I co teraz zrobisz, superciężarówko? Wykorzystasz energię słoneczną, a potem przerobisz ją na prąd, który zasili wesołe miasteczko? To takie mądre, superciężarówko!
O.
Świetna robota, superciężarówko! Uratowałeś nasz dzień!
O.
Bawcie się dobrze na naszym wesołym miasteczku, przyjaciele. Transformer Carl! Dzień dobry, Jerry. Dzień dobry, Katie. Czy jesteście podekscytowani dzisiejszą paradą? Fantastycznie! Będziemy świetnie się bawić, organizując tę paradę dla naszego szpitala. Och, zobacz, to Amber. Wygląda na zajętą. Podjedźmy się przywitać. Cześć, Amber. Założę się, że to była kupa pracy, żeby przygotować tę paradę. Hej, Suzy. Cześć, Matt. Wyglądacie bardzo błyszcząco. Coś mi mówi, że odwiedziliście myjnię samochodową. Wow, wyglądasz niesamowicie. Okej. Amber musi teraz zająć pozycję, żeby wszyscy mogli poćwiczyć do parady. Co jest, Amber? Och, Jerry! Powinieneś być z przodu parady, ponieważ jesteś najszybszy. O nie! Co się stało, Jerry? Twój silnik się przegrzewa? Cóż, nie możesz brać udziału w paradzie, jeśli twoje auto nie działa. Ale co możemy zrobić, żeby je naprawić? Świetny pomysł, Amber. Poprosimy Karla, żeby zawiadomił superciężarówkę. Cześć, Carl. Bardzo potrzebujemy twojej pomocy. Czy wiesz, że dzisiaj mamy wielką paradę na torze wyścigowym? Aha, właśnie czytałeś o niej w gazecie. Cóż, Jerry, samochód wyścigowy, miał iść na czele parady, ale ma mały problem z silnikiem. Czy pomożesz nam? Świetnie! Zatem w drogę!
Masz tu spory wybór pojazdów, w które możesz się przetransformować. Oczywiście! Samochód wyścigowy, zupełnie taki jak Jerry. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Transformacja! Wow! Ledwo cię teraz poznaję, Carl. Wyglądasz jak wyścigówka. Ruszajmy w drogę. Zdążymy na tor w samą porę. Uwaga wszyscy, mam dobrą wiadomość. Super ciężarówka jest z nami, żeby nam pomóc. Hurra! Parada może więc ruszyć. Wszyscy razem zróbmy próbę. Tylko spójrz na te wszystkie kolory. Super ciężarówka jest niebieska, Katie jest purpurowa, Suzy różowa, a Matt jest czarno-biały. Okej, super ciężarówko. Tylko nie za szybko. Pamiętaj, to tylko parada, a nie jakiś wyścig. Już dobrze, super ciężarówko. Nie wiedziałeś i właśnie dlatego robimy te ćwiczenia. Tylko przez ćwiczenia możesz stać się w czymś lepszy. Na pewno świetnie wypadniesz dzisiaj po południu.
To był wspaniały trening. Teraz jesteśmy gotowi na paradę. Dziękujemy ci, super ciężarówko. I koniecznie podziękuj proszę Karlowi za to, że ciebie przysłał. Do zobaczenia wkrótce. Transformers Carl! Cześć Ethan, co się stało? Wyglądasz na chorego. Czy wszystko w porządku? Definitywnie potrzebujesz odpoczynku. Ale budowa nowego mostu musi być ukończona na dzisiaj, a tam ciebie potrzebują. Och, nie martw się już, Ethan. Wszystko będzie dobrze. Możemy poprosić Karla Transformersa, żeby cię dzisiaj zastąpił. Ty tu sobie odpocznij, a ja po niego pojadę. Hej, Carl! Ethan jest dzisiaj chory, a bez niego budowa mostu nie może być ukończona. Potrzebujemy twojej pomocy. Pomożesz nam? Świetnie, zatem do dzieła! Wow, to miejsce jest naprawdę fascynujące, Carl. A więc, w jaki pojazd się teraz przetransformujesz? Wywrotkę, tak myślałem. Czas na transformację, Carl. 3, 2, 1. Skrzynia transportowa do przewożenia materiałów. Następnie lusterka wsteczne. Świetnie! Wyglądasz prawie jak Ethan. Dobrze, jedźmy teraz na plac budowy i zbudujmy ten most. Zobacz, Carl! Dźwig Charlie już na nas czeka.
Przenieśmy te kostki na drugą stronę. Wspaniale, Carl. Tak, teraz przetransportujemy ten ładunek. Och, nie jesteś pewien, gdzie wyładować to, Carl? Nie martw się, pokażę ci. Chodź ze mną. Tak, najpierw w lewo. Widzisz? Właśnie tam musimy wyładować to. Jeszcze trochę zostało. Wróćmy i przenieśmy pozostałe ładunki. Tak jest. Teraz jedziemy je rozładować. Wspaniale, Carl. Już mało zostało. Wspaniale, Carl. Skończyliśmy. Świetna robota, Carl. Dziękujemy za twoją pomoc. Czas udać się do domu. Pa, Carl. Do zobaczenia wkrótce.